Dobra, jednego mamy. On w środku chyba biega, nie? Tego się nie spodziewałem tutaj gracza, naprawdę. S V D zmodyfikowane. Ładnie, ładnie. S V D mi się przyda. To mi się przyda, to mi się też przyda. To mi się może też przydać. Granaty dwa wezmę z miłą chęcią. Jedzonko sobie wezmę na mapę. S V D. No dobra. O, cukier mi dał. Cukier z chęcią przyjmę. To bardzo chętnie przyjmę sobie cukierek. Mm, musimy tak, iFaka wyrzucić i wziąć sobie zalewkę. Mąż farta, że ja po prostu ciebie nie zabił wtedy. Mąż farta, chłopek.
Ale nawet nie wiedział, co się w ogóle dzieje, nie? On po prostu nawet do mnie nie strzelił, nawet. <laughs> On nawet noktowizji nie miał, nie? Ale miał bardzo fajny hełm. I sobie ten hełm w ogóle weźmiemy. Od razu sobie bierzemy ten jego hełmik. Bardzo fajny hełm. Polecam wszystkim. iframe'a. Trochę zmarnowałem niestety amunicji na niego. I to tej dobrej. Ale cóż. Ładny A K. No taki... Taki sen. Na pewno go um, sobie rozłożymy na... Na części sobie te części weźmiemy ogólnie. Ktoś tu koło mnie podbiegł i położył się w krzakach po prostu. Ale w których krzakach? Gdzie w krzakach?
No słyszę go, no jest tam. Gdzieś tam w krzakach jest. W ogóle zbombardowałem całe tutaj te pola i on jeszcze żyje. Teraz on na mnie kampi. A ja próbuję go nasłuchiwać, co on zrobi za ruch. Czy pójdzie, czy nie pójdzie? Czy zraszu...
Опа! И нет пацана нахуй.
Bot?
Вали кепку!
Tu jest gracz, zabiłem z granatu. Zabiłem z granatu gracza. On tutaj przyszedł, położył się. I to był ten właśnie, którego, którego słyszałem, który mi tutaj podbiegł. I on leży z granatem. On zabiłem go granatem, on tam leży. Ciekawe, czy to jest kumpel tego. Tak mi się wydaje, że to może być kumpel tego kolesia. Ale zaraz zobaczymy.
Пацаны!
Wybuchowy ten bot. Trzeba przyznać.
Служи!
Jezu, jak ja nie lubię botów z latarkami. Jak nagle latarki na mnie wychodzą. Dobra, tutaj mamy tego gracza, który mi się tutaj położył. Którego zbombardowałem. Dostał z R G D. Został zbombardowany tutaj. Broń jego zabrał właśnie ten bot, na plecach miał brońkę. Zaraz zobaczymy, jaka to brońka. Co my tutaj ciekawego w ogóle mamy? To możemy zabrać.
Я стопудово попал!
Jaka papa?
Zostaw to. On tam się bot w ogóle wziął. Ja naprawdę czasem bez dźwięku podchodzą po prostu boty do ciebie i tyle, nie? Tak, bocik. O, miał nawet fajną, widzę tutaj brońkę. M osiemdziesiąt. W sensie nie biorę tych M osiemdziesiąt, bo ja mam dostęp normalny do tych M osiemdziesiąt. Nie chce mi się marnować yy, miejsca na to. Tetris Meister. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Normalnie wszystkie boty z osiedla teraz będą przychodzić do mnie, nie? Co ty miałeś? O, ty miałeś taką brońkę. O, i propitorka jeszcze miałeś w plecaku. Sporo tych botów, no, sporo tych botów, naprawdę. Się ich tutaj nagromadziło, tych botów. Od groma. Dobra, tu lutnięte, tu lutnięte, tu lutnięte. Jeszcze tylko tamtego, co zabiję na samym, na samym początku tutaj, nie? Też chyba do lutowania będzie. Jop. To jest kolejny meczyk z serii Co wyrzucić, co zostawić? Wola Boga, wola Boga. Um, sześćdziesiąt B P ku, no bierzemy, nie? Tu też mamy B P ki, no to bierzemy. Teraz B P ki, tu mamy jeszcze R D w ogóle zmodyfikowane. Co ja bym używał, czego bym... E, co ja bym używał, czego bym nie używał? Um, R D tutaj mamy chyba już P S-y same, ta. Tu już mamy P S-ki same. Um, jeżeli chodzi o te R D siedemset cztery, no tą, tą brońkę bym używał raczej. Ona jest w ogóle nowiuteńka, ona jest calutka nowiuteńka ta brońka i to bym używał. S V D bym nie używał raczej, raczej bym S V D nie używał. Więc to bym wszystko użył. Um, to bym wywalił, a w miejsce bym tutaj wpakował tłumik i cały ten system celowania, no i tą rączkę. Reszta tak naprawdę jest do niczego i nie potrzeba nam tutaj reszty.
Tego nie biorę, tego nie biorę. Dobra. Idziemy w kierunku wyjścia, bo jesteśmy naprawdę obłożeni i dość fajne luty mamy na mapie. Ogólnie to zabiłem chyba tutaj w tym meczyku cztery osoby, tak? Tak, cztery osoby. Cztery osoby, no to ładnie, no. Do przodu. Tutaj sam na wszystkich, czy w sensie, czy jakaś teamówka tutaj biega? Czy to raczej wszyscy, wszyscy się biją na wszystkich po prostu, nie? Ale z tego co widzę, chyba wszyscy na wszystkich. Okej. Ała. Dobra. Yy... Trzeba sobie zaszyć na pewno brzuszek, bo bardzo boli ten brzuszek. Oj, jak bardzo boli. <laughs> Dobra, mi się wydaje, że musimy chyba zamienić sobie jednak naszą pompkę po prostu wywalić. Zabrać sobie po prostu jego rzeczy. W ogóle ma fasta, widzę, z noktowizją, ale tą taką słabszą noktowizją. Eee, czy oni mają tutaj w ogóle tak, magazynki są pełne, to jest najlepsze właśnie. Tu mamy bepeki, um, to też bym sobie zabrał. Tu mamy Kejmanka. A, ktoś w ogóle na shotgunie w ogóle przyleciał na tą mapę, tego nie chcę w ogóle.
Tu mamy też magazynek, dodatkowo pełny magazynek. Nowego leczenka, leczonko nowe sobie weźmiemy na pewno, granacik też. To, to, to. A w sumie tą czwóreczkę też w sumie możemy zabrać co jak co. Tego już nie potrzebuję, tego też nie potrzebuję. To damy tu, to damy tu. Czwóreczka, bach. Mm, to też weźmiemy, okej. Chodźmy w ogóle zobaczyć tego kolesia, którego zabiłem ja na samym początku. Ale czy to jest w ogóle ten, który do mnie strzelał? To on może być ten, który do mnie tak strzelał. Może być. To jest za jasno naprawdę, to jest mega jasno. Tak jest mega jasno, to może zróbmy sobie troszeczkę ciemniej tutaj, nie? <clears throat> E! E! No nie da się tego zgasić, no. Niegasząca się lampa. O, tutaj w ogóle ktoś nie żyje, tu nie żyje, tu nie żyje. No, trochę trupa... O Jezusie. Co tu się stało, ty? Oj, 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 oj. Hmm. No tak. Um, lekki mały problem. Ale taki, taki lekki mały problem. Tu mamy kolejnego kałacha. Ten kałach mi się wydaje też na części po prostu i tyle. Tu jeszcze coś mamy. No, dużo ich tutaj jest. Graczy pozabijanych to na pewno. Nie, tego nie biorę, bo to będzie widać chyba, mi się wydaje. O, Tetriska bym sobie nawet zabrał. Tetrisek jest spoko. To jest też spoko. To damy tu, to damy tu, to damy tutaj. Tego nie biorę, tego nie biorę. Pistolecika też możemy sobie zachować. Tu mamy hełm kolejny, ale nie potrzebuję tego hełmu. Tutaj no tego tak naprawdę wszystkiego nie potrzebuję. Chociaż y, te sławki są lepsze i w sumie możemy zabrać ten hełm zamiast tego hełmu, nie? A to jest ten typek, co ja go zabiłem, tak? Okej, a tu jest jakiś typek. Aha.
No tak. Trochę dużo tej amunicji. Ale, no weźmiemy sobie tą amunicję, przygarnę sobie tą amunicję oczywiście. Weźmiemy tą amunicję, to jest zawsze pięć pięć A jeden. Zawsze trochę więcej amunicji dobrej do emeczki. Yy, Okej, no tutaj mamy wszystko przelutowane. Przeczołgajmy się teraz tutaj do tego typa. Bo tu też mamy jakiegoś typa do zabicia. Znaczy do przelutowania, Boże Święty. Co to w ogóle jest? O Boże, kolejny ty. Kolejna amunicja. Kolejne pięć pięć A jeden. No właśnie, bierzcie, jedźcie z tego wszyscy. No ja nie wiem, jak się z tym zabiorę, nie? Znaczy, tak naprawdę to części z broni mam wy, wymontowane. Jedynie tylko teraz amunicję sobie wyciągnę z tej broni. Um, to możemy wywalić. Um, to możemy wywalić. Ten tłumik na pewno bierzemy, bo to jest tłumiczek do emeczki. To byśmy na pewno też chcieli zabrać. Ogólnie to musimy wyładować i tutaj mamy kolejną amunicję. Grackaw chyba biega. A to jest wszystko, tak? Tu, przeła- tu przelutowany, tamci przelutowani. Pobiegł chyba w dół. Ty. Pobiegł w dół, ta. Dobra. Ja lecę w kierunku wyjścia.